Witamy wszystkich bardzo serdecznie w takim razie w kolejnym odcinku Sportu na Antenie. Dzisiejszym gościem będzie Tomasz Vil Biłko. Cześć Tomasz.
Witam.
Tomek jest, tak jak ja zresztą prywatnie, trenerem League of Legends w drużynie z drugiej ligi niemieckiej obecnie, ale też ma przeszłość w lidze polskiej, dlatego chciałem się ciebie zapytać, jako, można nazwać to myślę, profesjonalnego trenera League of Legends, jak ty się zapatrujesz na różnicę na scenie niemieckiej, a scenie polskiej? Bo przede wszystkim jakbyś miał porównać scenę polską Ligi Legend do sceny niemieckiej, czy widzisz jakieś znaczące różnice, czy może niekoniecznie?
O, bardzo dobre pytanie. <clears throat> Ogółem są wielkie różnice, jeśli chodzi o organizację, a poprzez graczy. Wydaje mi się, że ligi niemieckie typu drugie, trzecie, naprawdę jest kilka organizacji, które personalnie deklasują nawet zespoły w Ultralidze, jeśli chodzi o to Pride i tak dalej. Przepraszam, że w sumie mówię Pride, ale no takie, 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 takie są realia, takie są realia.
W porządku.
E, miałem, prze, miałem przyjemność prowadzić niektórych graczy, którzy <laughs> nawet wygrali U Masters, to Czekolad, e, z którym zdobyliśmy trzy miejsce na Pucharze Polski Cybersport. E, wtedy Czekolad jeszcze raczkował. Był naprawdę bardzo dobrym graczem i skończył gdzie skończył. Ja skończyłem gdzie skończyłem, aczkolwiek nie jestem na siebie jakoś smutny. Wydaje mi się, że ciągle progresuję, ale wracając do pytania, jeśli chodzi o polskie ligi niemieckie, no Pro Dywizji Ekstraklasy niemieckiej nie ma co porównywać, bo to jest totalna topka, bym powiedział, jedna z lepszych drużyn e, poza Lecem, jeśli chodzi o ligę.
Mhm.
A w Polsce trochę jeszcze jak w lesie. Mamy te trzy stabilne drużyny, które, które płacą naprawdę dobrą, e, gwarantują do, tak, dobrą pensję, aczkolwiek zresztą jest jak jest.
Dobrą pensję.
Może wyjdzie, może nie i tak. Musimy czekać.
Czyli reszta, nie, czyli reszta niestabilna inaczej byś powiedział.
Jest niestabilna, bardzo niestabilna. A gracze, gracze poziomowo coraz bardziej się to rozwija, tak?
Okej.
Tylko że w Polsce jeśli masz te fundusze, na które możesz, możesz je przeznaczyć na zawodników, no to zawodnicy się znajdą, ale zawodnicy bardziej patrzą ku zachodowi, ku Europie.
Mhm. Mhm.
Wyjeżdżają, nawet jeśli grają to z domów, jeśli ktoś dostanie ofertę pięćset euro, no to wiadomo, każdy umie kalkulować. Bardziej mu się opłaca grać za te pięćset euro w ligę, nawet, lidze nawet nieregionalnej,
niż za tysiąc złotych w lidze regionalnej w Ultralidze, którzy jeszcze nawet nie ma pewności, czy je dostanie, tak? Bo kontrakty w Polsce są bardzo dziwnie pisane, że tak ujmę. Miałem okazję kilka razy takie kontrakty przejrzeć i nieprzyjemnie się je czytało.
Mhm.
Są bardzo duże kary nakładane na zawodników, bardzo duże restrykcje. Niechętnie. Niechętnie.
Rozumiem, w porządku. W takim razie muszę się ciebie również zapytać, um, skoro no raczej wspólnie możemy, bo mam podobne zdanie, wspólnie możemy stwierdzić, że rynek niemiecki raczej różni się od rynku polskiego i cechuje się większym profesjonalizmem. Jak w takim razie graczy zachęcić, żeby zostawali w Polsce?
Przede wszystkim wydaje mi się, że staff,
Mhm. To jest organizacja.
zaplecze, jakie można tego, tak, tak, organizację, pomoc od organizacji, że to widać, tak? Nie tak, że okej, zwykły Excel, gracie sobie w ten, w ten dzień i tyle. I potem przychodzi prezes i mówi, że nie ma wyników. I zawodnicy siedzą pod miotłą. Tak naprawdę w Polsce jest kilku trenerów, którzy można wymienić na palcu jednej ręki, na jednej ręki, yy, którzy potrafią uczyć tego LoLa. No, moim zdaniem osoby typu Hachi, yy, czy Zetural, Menkyu, yy, gdyby powstała jakaś akademia, która jest w stanie scalić te osoby, pomóc tym trenerom, poszłoby to w lepszym kierunku.
Mhm.
Przede wszystkim gracze patrzą na staff, gracze patrzą na, na to, z kim będą grać, tak? I oczywiście to jest jeszcze to jest pieniądze.
Mhm.
Czym przyciągnąć? No wydaje mi się, że jakimś wizerunkiem, czymś, czymś, nie wiem jakby to ująć.
Inaczej, czy jest coś w Polsce, czego nie ma w Niemczech, co jest lepsze? Albo coś, co bardziej tobie imponuje? Jeżeli nie, no to myślę, że mamy odpowiedź, że jest jeszcze wiele, czego polska scena może się nauczyć od niemieckiej. Natomiast jeżeli jest, to może właśnie któraś z tych rzeczy, bardziej takie zaprezentowanie jej byłaby w stanie zmienić pogląd na polską scenę, bo to też nie jest tak, że ty, ty jako jedyny masz tą opinię, to absolutnie tak nie jest, bardzo dużo osób ma taką opinię i o czym jednak świadczy ilość graczy, która decyduje się na grę w ligach regionalnych, ale zagranicznych, a nie polskich.
Będąc w drużynach austriacko-niemieckich, e, czułem tą bardziej bliskość od strony, od staffu.
Mhm.
Byłem blisko, tak, czułem tą bliskość. E, Ogółem posiadałem większy staff niż w Polsce zazwyczaj. Nie była to jedna osoba. Aktualnie posiadałem psychologa, asystenta, analityka. Jest, mamy osoby od marketingu, którzy pomagają wizerunkowo graczom, więc w jakiś sposób to idzie ku, ku profesjonalizmu, tak?
Mhm.
W Polsce
Niektóre organizacje to stawiają, tak najbardziej, ale no nie wszystkie. Tak jak mówię, top cztery, top trzy, to też zależy wszystko od funduszy, czyli wszystko
No teraz, jak dobrze wiemy, w polskiej Ultralidze no następuje może nie tyle co przełom, ale bardzo duża zmiana, bo dla widzów, którzy nie są zaznajomieni, zaznajomieni, to obecnie polskie organizacje się, można wręcz powiedzieć, masowo wycofują z tego, co się, co się dzieje w polskiej Ultralidze.
to prawda.
Wiemy, że Hit Esports już nie będzie Hit Esports, czyli organizacja sponsorowana przez Marcina Malczyńskiego już nie będzie organizacją sponsorowaną przez Marcina Malczyńskiego i nie będzie również miał swojej dywizji League of Legends najprawdopodobniej. Tak samo Seven More Seven Pompa, Pompa Team i tak samo Sprite i... Znaczy Pride i po prostu Piraci, czyli Pirates Esport spadli do spadli z Ultraligi, więc nie będzie ich również tam, więc no tutaj pojawia się pytanie, co będzie zamiast nich.
Ym, Czy się znajdą inwestorzy? Wydaje mi się, że się chyba znajdą, tak? W zależności co Polsat zaoferuje. E, tak, moim zdaniem, jeśli są rozgrywki prowadzone w telewizji, em, musi tutaj pomóc Riot. Musi pomóc Riot zachęcić te organizacje. E, mm, Na dzień dzisiejszy mm, one są prowadzone, tak? One są prowadzone w telewizji, na, na, na Polsat Games.
Mhm.
Em, Jest Ago, Kick. Ago w sumie można by rzec, y, jest to polska, polska organizacja, ale połączyła się z Rogue.
Najbardziej profesjonalna.
Rogue.
Mhm.
I teraz y, jest taka, em, taka zasada, że jak wspomniałeś, kilka drużyn odchodzi. Odchodzi i pojawia się kolejna drużyna, to było Origin, które zmienia się na Astralis.
Tak, tak.
I Origin, z tego co kojarzę, mają akademię w Hiszpanii. Jest to jedyna akademia poza Lecowska, która nie występuje w lidze regionalnej.
Mhm.
Więc jest duża szansa, że może Astralis
Zainwestuję.
zainwestuje w Polsce, gdyż Polska nie jest duż, jakby mamy dużo slotów na E U Masters i nie jest wysoką z poziomem u nas. Tak na przykład to by był naprawdę bardzo super krok, bo Astralis jest super, jeśli chodzi o profesjonalizm.
No to by, to by było jak najbardziej ciekawe. No i najprawdopodobniej najlepsza drużyna w C S G O tak naprawdę, jeżeli chodzi o ilość zdobytych tytułów, więc na pewno marka jest ogromna.
Zgadza się, zgadza się. I
Też chciałem się ciebie zapytać, z tego względu, że robiłem mały research i pytałem się niektórych graczy wcześniej, nawet przed zamiarem nagrania odcinka z tobą, ale też w trakcie, kogo, kogo między innymi oni, no bo jednak z perspektywy graczy się najbardziej na to patrzy, postrzegają jako najlepszego trenera w Polsce. I zanim odpowiem ci na to, jak oni na to patrzyli, chciałbym poznać twoją opinię, kogo ty postrzegasz jako najlepszego trenera w Polsce. Odpowiedź, że postrzegasz na przykład siebie, również jest dozwolona, więc szczerze.
E, szczerze nie postrzegam się za najlepszego w Polsce, ale wydaje mi się, że dużo potrafię. E, z najlepszego wydaje mi się, że Zetural.
Mhm, okej.
I tutaj bezkonkur- bezkonkurencyjnie e, nie dałbym nikogo obok niego.
Bezkonkurencyjnie.
Bezkonkurencyjnie.
Okej. To w takim razie...
Jest to bardzo...
Znaczy zawsze jak pytałem się kogoś, to między innymi przez to, że żadna z osób, których się pytałem, nie miała okazji współpracować ani z Vegim, ani z Hachim na przykład, to bardzo możliwe, że przez to oni również ich nie wymieniali. Ale miałem okazję pytać osoby, które miały okazję współpracować z Zeturalem i albo mówiły te osoby, że on, albo słyszałem też głosy, że ty, dlatego po prostu pytam. W takim razie w porządku. Myślę, że możemy odejść troszeczkę od tego tematu czysto polskiego, ponieważ no, polska scena już wiele się nacierpiała w ostatnich tygodniach, teraz oby przychodziły te lepsze czasy. Na sam koniec chciałem się ciebie jeszcze zapytać o dwie rzeczy, albo raczej w tym przypadku trzy. Jeden gracz, którego kazałbyś widzom zdecydowanie polecić do oglądania, jeżeli chodzi o jego poruszanie się po mapie, o sposób, w jaki adaptuje się do obiektywów i tak dalej, i tak dalej. Jeden, oczywiście z Mistrzostw Świata. Kogo byś polecił?
Ha!
Oprócz Knighta.
Oprócz Knighta.
<laughs> Tak, oprócz Knighta, bo to jest oczywisty wybór, tak mi się wydaje po prostu.
Hmm. Poleciłbym Marcina Jankowskiego. Marcina Jankowskiego. E, szczególnie dla młodych graczy w Polsce, gdyż ta osoba, sam od niej się uczyłem, jeśli przedstawiałem początki.
Mhm.
On super opowiada na streamie, co w tym momencie masz zrobić, jakie masz zadanie. Tacy, tacy gracze są naprawdę cenni. E, a jeśli chodzi o takie bardzo profesjonalne, wydaje mi się, że Larsen naprawdę, Larsen zrobił super improve.
Mhm.
Nie orientuję się, czy streamuje, nie mam te-,
Wydaje mi się, że nie, ale w porządku.
ale jeśli chodzi o samego Larsena, sto procent, jeśli ktoś, ktoś mainuje mida, tutaj w tym e, kierunku patrzył. Jeśli o las, definitywnie Jankos, streamuje po angielsku, jest to okazja też e, em, dla innych regionów, żeby podpatrzyć, ale dla, także dla, jeśli chodzi o, jeśli o polskich leśnik, polskich leśników, tylko, tylko Marcin Jankowski. E, z reszty?
No wydaje mi się, że tyle. A kogoś z supportów jakbyś wymienił, bo mi się wydaje, że no raczej tutaj Mickey X na pewno z G dwa Esports wydaje się być, wydaje się zawsze być on point też. Był wymieniany wśród najlepszych supportów, jeżeli chodzi o Mistrzostwo Świata. Chyba że masz kogoś innego też, też w głowie.
Mm. Strasz, strasznie mi się po, podobał Kaiwing z, z P S G w play-inach.
Mhm.
Naprawdę. Grał super zawody. Nie spodziewałem się, że ten zawodnik gra tak dobrze.
No również Snowflower z Supermassive też prezentował się bardzo dobrze. Jego roamy po mapie miałem wrażenie, że były bardzo, bardzo dobre. No ale niestety nie udało się Supermassive wyjść, więc o nim, o nim nie będą mówić w tym momencie.
Dobrze, i oprócz tego, bo to było pierwsze z moich trzech pytań, które miałem jeszcze przygotowane, jeden z graczy, ale nie z Mistrzostw Świata, który według ciebie jest najbardziej niedoceniany w Polsce. Tak najbardziej niedoceniany.
Hmm. Najbardziej niedoceniany. Ultraligi.
Może być z Ultraligi, niekoniecznie, ale może tak, może być. No bo jednak wydaje mi się, że łatwiej byłoby tobie znaleźć kogoś, kto nie jest z Ultraligi z tego względu, że zazwyczaj tacy gracze są niedoceniani. Że jest wiele graczy, którzy nie grają w Ultralidze, ale mogliby grać w Ultralidze, co sprawia, że są niedoceniani.
Kurde, naprawdę bardzo ciekawe pytanie. Powiem ci, że wydaje mi się, że... Czy możemy nazwać graczem niedocenianym Pukistyla?
Wydaje mi się, że przed tym, zanim była akcja, która go bardzo mocno nagłośniła, jak najbardziej.
Hmm... Niedoceniany gracz w Ultralidze. Kurde, naprawdę. Nazwałbym Pukistyla, gdyż z tego względu nie pojawił... On nie chce grać w Europie. On to wypowiadał się na ten temat. A wydaje mi się, że miałby duże aspiracje. A z innych... Z innych graczy... Fu, fu, fu. A ty o kim myślisz? Najpierw powiedz ty, a potem ja powiem.
<laughs> Dobra. Um, wydaje mi się, że szczerze mówiąc, najbardziej taki, który mi przychodzi do głowy, który jest poniekąd doceniany, ale bardzo mocno ostatnio o nim ucichło, między innymi przez brak sukcesu na E U Masters, jest Shlatan. Był przez cały sezon hypowany, że jest świetny i tak dalej, po czym Kick odpadł w ćwierćfinale i nagle cisza. I nagle...
Kurde, myślałem o nim, wiesz? Myślałem o nim, ale myślałem, że on właśnie jest doceniany w Polsce.
Bo mam wrażenie, że był doceniany do pewnego czasu i potem po prostu ludzie o nim zapomnieli w pewien sposób. To jest to, to, jest to tak, jak ja się na to zapatruję.
Hmm. Okej. To ja swój puk oddam Simiwaka.
Okej. Też, też o nim myślałem, no jak najbardziej.
E, gdyż moim zdaniem Simiwak był totalnym średniakiem, rok temu można rzec, a wyrósł na naprawdę fajnego playmakera w, e, w Pompie Team, gdzie niesie zespół.
Tak.
Widać tą różnicę na bocznej lejce.
No i ten ocean czempionów też między innymi, który może wyciągnąć.
Tak, naprawdę.
Może zagrać Ornem, zagrać tak, Kamil, jak najbardziej.
Kamila, Wladimir. Adaptacja przez tego zawodnika jest na wysokim poziomie.
Tak, jak najbardziej się zgodzę. No i ostatnie pytanie dla ciebie, które wydaje mi się, że będzie najłatwiejsze w tym przypadku. Zadałem pytanie o najbardziej niedocenianego gracza, albo raczej do, najbardziej niedocenianego gracza w Polsce, gracza, którego powinni ludzie oglądać na Mistrzostwa Świata. To teraz według ciebie osoba, która w Polsce zasługuje na większe uznanie niż obecnie ma z trenerów. To może być totalnie wybór subiektywny. To może być po prostu pierwsza osoba, która ci przyszła do głowy.
Z trenerów.
Tak, z trenerów, tylko z trenerów.
To musi być polski trener.
Tak, tak, jak najbardziej.
Kurczę.
Bo wydaje mi się, że w Ultralidze na przykład, albo nawet nie w Ultralidze, nie ma innych niż polskich trenerów.
A... Czy? Nie, są.
Tak?
Tak.
Kto?
No, kto prowadzi Rogue?
No, a, Sharks, no tak, dobra. No, no a tak, nie, no on tak, ale on już, już i tak jest, no wygrał E U Masters, to nie pomyślałem, no masz rację.
<laughs> Wydaje mi się, że Menkyu.
Okej.
Menkyu e, był w Euronics.
Tak, to prawda.
Zast- zastąpiono go. Kto go tam zastąpił? Zastąpił go taki ciekawy trener.
Um, w Euronics?
Tak.
Szczerze mówiąc...
Realistic, Realistic, dobra, Realistic.
Mhm.
Realistic. E, wydaje mi się, że Menkyu powin-, powinien dostać szansę, przynajmniej w tym top trzy. Zobaczymy, jak to, jak to się ułoży w kolejnym sezonie. E, osobiście rozmawiałem z Menkyu miesiąc, miesiąc, miesiąc temu, dwa miesiące temu. Powiedział, że ma jakiś projekt, e, który będzie starał się pomóc jakiemuś trenerowi, mm, żeby go wypromować. Jeśli znajdzie się jakaś organizacja i fundusze, jak najbardziej. Ale jeśli tak nie będzie, no to może być tak, że Menkyu znów ruszy za granicą, tak? Wyruszy za granicą.
Mhm.
To wszystko w zależności
No jednak awansował z drugą pompy do Ultraligi, więc no zobaczymy, jak się potoczy dalej jego kariera.
no, od pieniędzy. O, tak, tak.
Kogoś jeszcze, kogoś jeszcze masz w głowie na tą pozycję, czy głównie Menkyu?
Awansowali. Chyba głównie Menkyu. Mm, nie wiem. Szczerze, ciężko docenić pracę trenera. Naprawdę ciężko, bo to, co jest drużyna, to jest jedno, ale nie widzisz pracy inside teamu. Nie widzisz tej.
Mhm. To...
A też jeśli gracze s-, gracze mogą też plotkować, że danego gościa nie lubią, powiedzą, ale tak naprawdę nigdy nie wiesz, ile ten trener wkłada.
Mhm.
Czy on zostaje po godzinach, czy on robi solo coachingi z danym, e, czy to nie jest tylko zwykły draft i okej. Tak wiesz, na odpieprze.
Mhm.
Jak, jak jeśli trener wkłada w to serducho i y, jest w stanie pomóc zawodnikom, jak najbardziej bym go wskazał. Tylko tej pracy nie widać. Nie mogę tego ocenić.
To prawda, to prawda.
Może, może być to osoba, która w Grimorze, której ja i ty nie znamy, a naprawdę chłopak ma super wiedzę, tak? Chłopak ma super wiedzę, tylko może się boi, nie ma mu kto tego potwierdzić tej wiedzy.
Mhm.
Albo pomóc mu zrobić jeden krok dalej. Wydaje mi się, że takich, takich osób, takich właśnie stowarzyszeń, organizacji w Polsce brakuje. Stowarzyszeń trenerów, którzy mogliby nauczać inne osoby.
Mhm.
Albo dzielić się informacjami, sposobami treningów, skumulować to i żeby powstało, powstało coś.
Myślę, że myślę, że to mogłoby mieć jak naprawdę, tak naprawdę bardzo duży sens i bardzo mocno mogłoby to pomóc niektórym też młodym trenerom, ale też
Zachęciłoby przede wszystkim.
tak. A jakaś rada, którą miałbyś dać jakiemuś jednemu początkującemu trenerowi, który jest teraz na przykład na starcie swojej kariery, albo nawet nie tyle, co jest na starcie swojej kariery, co nawet nie zaczął, ale być może planuje. Co byś powiedział? Jedna rada.
Nie poddawać się, notes, długopis i analizować gry. I przede wszystkim oglądać gry, jeśli ktoś ma problemy w drafcie, jak robić draft, oglądać i zbierać informacje podobne. Czyli widzimy, jak przebiega draft. Jeśli dana osoba jest na tyle inteligentna, że oglądnie dwadzieścia wodów z draftów, to zauważy pewne te same interakcje, tak?
Mhm.
Że postać A, postać B. E, jeśli chodzi o prowadzenie drużyny, cierpliwość. Cierpliwość do graczy, bez krzyku. Dużo, dużo rad powiedziałem chyba.
Nie no, <laughs> nie no, może, może być jak najbardziej, ale przede wszystkim nie poddawać się, tak?
Nie poddawać się. Nie poddawać się i e, jeśli... Bo tak naprawdę w polskich projektach to wygląda tak, że są drużyny na dwa trzy tygodnie, jeśli tak bym powiedział, półprofesjonalne. Nie ma wyników, disband, zmieniamy zawodników, gdzie leży problem? Pewnie w trenerze, złe drafty. Hmm. A co ja robię oprócz tego? A nic. Gram z kolegami w Among Usa, a nie siedzę na analizach z nim i nie patrzę, gdzie leży problem. Tak naprawdę, jeśli ludzie przegrywają gry, z tego doświadczyłem, mm, aktualnie też w Devilsach, <laughs> często jest tak, sorry Devilsi, jak, jak przegrywamy gry, to niektórzy, ale coś mogliśmy innego zdraftować. Ale ludzie nie patrzą jednak, ludzie ciągle myślą, że coś jest problem w drafcie. I tutaj y, trenerzy, to jest ciężka rola.
Ci po prostu szukają wymówek na swoje kiepskie zagranie w twoim drafcie, który według nich był zły, przez co, co mogło mieć wpływ na porażkę.
Wymówek. Tak, i teraz właśnie super ważna rola trenera, żeby znaleźć takie argumenty i nie krzykiem, i nie mówieniem, ja jestem najlepszym trenerem, ja wiem, co miałem zdraftować. Nie, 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 tak to nie wygląda. Dojść do konsensusu z nimi, że jeśli potrafi on wypunktować to, co zrobiliśmy na makro źle odnośnie tego meczu, pokazać, guys, to, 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 to było zrobione niedokładnie. Ja się, może na przykład zgodzić się, że ta postać w danym etapie mogliśmy in, inną zlokować, to jest super. Coach też powinien potrafić się przyznać do błędu. Nie może być tak, że coach jest e, jak Bóg.
Mhm.
Gracze cię znienawidzą. Musisz dojść do graczy.
Mhm, rozumiem. W porządku. To, no, to prawda poniekąd. Sam mam jakieś tam doświadczenie, z pewnością mniejsze od twojego, ale sam jakieś doświadczenie mam, jeżeli chodzi o rozmowy z graczami. Jak najbardziej zgodzę się, że często bywa tak, że po prostu oni starają się znaleźć.
Musisz zaimponować, zaimponować im wiedzą, bo często jest tak, że gracze aktualnie yy, no do, powiedzą, no dobra, ale <laughs> słuchaj, ty masz golda na solo queue, nie?
Mhm.
Co ty możesz mi powiedzieć? A jeśli osoba powie, ok, mam golda, ale wejdzie do analizy, przeprowadzi tę analizę przez dwadzieścia minut, narysuje im coś, opowie, to w tym momencie gracz zauważy, ok, on ma, on ma pojęcie na, ten, na, na, ten, na temat tej gry, nie? Więc niektórzy są gracze, znaczy trenerzy z Halo, że mają wysokie rankingi, a niektórzy nie.
Mhm.
No, tak samo jak w ligach regionalnych czy na Mistrzostwach Świata. Tam, nie wiem,
Z tego co wiem, Zetural nigdy nie miał jakiejś wysokiej rangi, z tego co słyszałem, a jednak trenerem, jak sam wymieniłeś, jest jednym z lepszych.
tak, masz... Hmm? Widziałem jakieś do... widziałem dokumenty Excelki jego, jakie tam prowadził. Powiem tyle, no ma to ręce i nogi.
Mhm.
I jeszcze jedno. Każdy trener w Polsce raczej powinien mieć jakieś swoje notatki, swoje analizy na temat tej gry, żeby podzielić się, tak?
Mhm.
Bo no, to jest ważne. W tym momencie to jest jakby, jakby to ująć twoja szufladka i potem pokazujesz ją światu, czym się utożsamiasz, że to jest moje, tak? A nie tak, że przychodzę, przychodzę, robię drafta A, okej, okay, było fajnie, do widzenia.
Tak. W porządku. W takim razie myślę, że w dzisiejszym odcinku mogliśmy się dowiedzieć bardzo mocno, jak wygląda praca trenera Ligi Legend. Dziękuję Tobie bardzo, Tomku. Bardzo miło było móc z Tobą porozmawiać i Tobie życzę powodzenia w przyszłej karierze trenerskiej.
Mi również.
Z tego co wiem, Ty i Twoja drużyna macie duże szanse na awans do pierwszej ligi niemieckiej, więc tego Ci życzę.
Dzięki, oby tak było.
I no, mam nadzieję, że tak będzie. I w takim razie to tyle z naszej strony i ja dziękuję bardzo serdecznie i do usłyszenia na YouTubie i liczymy na dużą oglądalność z pewnością.